Ponad 100 osób uhonorowano podczas tegorocznej gali nagród Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Kto otrzymał ten zaszczytny tytuł? O tym w magazynie Kujawsko-Pomorskim. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Pracowici, kreatywni, działający z pasją i ogromnym zaangażowaniem. Tacy właśnie są laureaci nagród Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Te prestiżowe wyróżnienia w amfiteatrze Muzeum Etnograficznego w Toruniu odebrali autorzy najbardziej wartościowych przedsięwzięć w 13 obszarach działalności publicznej, społecznej i gospodarczej w 2023 roku.
Napłynęła rekordowa w historii tego konkursu liczba zgłoszeń, przeszło 200, 13 kategorii, jedna nagroda specjalna, ale w sumie wyróżniliśmy fizycznie aż około prawie 100 osób. To jest po prostu rekord wszechczasów. Niesamowici laureaci, profesor Harat w dziedzinie medycyny, wolontariusze medyczni, wielu przedsiębiorców w dziedzinach ekologii, chociażby miasto Bydgoszcz, która zakończyła wielką inwestycję budowy rozdzielczej kanalizacji, tak zwanej burzowej, gdzie zbierana jest woda opadowa do specjalnych zbiorników, a potem wykorzystywana do podlewania zielonych terenów w mieście. Więc takich projektów mamy bardzo dużo, a tę szczególną, specjalną nagrodę za powstanie czegoś zupełnie nowego, czego nie było wcześniej w naszym regionie, otrzymuje Wydział Sztuk Pięknych, w ramach którego funkcjonuje Centrum Konserwacji. Przyzwyczailiśmy się, że jest to część uczelniana, ale Wydział Konserwacji postanowił utworzyć spółkę, która komercjalizuje naukę. Powstało specjalne laboratorium, gdzie prowadzone są badania naukowe, oczywiście też prowadzony jest proces dydaktyczny, ale przede wszystkim jest to laboratorium, gdzie poszukuje się innowacyjnych metod konserwacji zabytków.
W kategorii edukacja nagrodę otrzymał Tomasz Izajasz, kustosz Muzeum Kanału Bydgoskiego oraz nauczyciel w trzecim Liceum Ogólnokształcącym w Bydgoszczy.
Zasadniczo jako nauczyciel, ale też jako osoba, która pracuje w muzeum, staram się wykształcić w nich nie tylko wiedzę czy ugruntować wiedzę, ale również wykształcić pewne umiejętności, bo nie tylko Pracuję w Muzeum Kanału Bydgoskiego, ale również pracuję w liceum, a tam z kolei uczę chociażby debatowania po oksfordzku, uczę takich umiejętności, które w dzisiejszym świecie są niesamowicie ważne, ale też bez takiej praktyki prawdziwej są praktycznie niemożliwe do zdobycia w takiej najwartościowszej formie, czyli w takiej doskonałej, czyli debacie oksfordzkiej.
Nagrodę w kategorii nauka otrzymał doktor nauk medycznych Adam Kowalewski z Centrum Onkologii w Bydgoszczy za opracowanie metod badawczych, które stały się częścią standardów diagnostyki raka piersi przyjętych do stosowania przez najlepsze światowe ośrodki onkologiczne.
Liczymy na większy udział biopsji cienkoigłowej w diagnostyce raków piersi. Obecnie złotym standardem jest biopsja gruboigłowa. Biopsja cienkoigłowa również ma tutaj swoje miejsce i chcielibyśmy zwiększyć jej udział w diagnostyce.
Za nowoczesną działalność rozwojowo-badawczą oraz realizację projektów z branży kosmicznej na rynku międzynarodowym nagrodę w kategorii gospodarka otrzymała toruńska firma Cilium Engineering.
Toruń sprzyja rozwojowi dzięki temu, że stwarza możliwości, które często w innych miastach są albo niedostępne, albo jest do nich po prostu za dużo chętnych. Natomiast tutaj mamy możliwość akceleracji i też kontaktów, które dzięki temu, że wszystko jest troszeczkę bardziej kompaktowe, łatwiej dostępne, myślę, że ten efekt skalowania jest tutaj dużo szybszy.
Przyznano również nagrody za całokształt działalności. Jedna z nich trafiła do Galerii Róż, której sztuka od 10 lat towarzyszy świętu województwa.
Cały czas mamy te pomysły, już teraz była 10. edycja wystawy mobilnej, która jeździła po regionie, także i cały czas jesteśmy pełni pomysłów, jak właśnie te wartości, tak jak pani powiedziała, przekazywać i starszym, i młodszym, ponieważ warsztaty również się odbyły w wielu miejscowościach, także również docieraliśmy do tych najmłodszych mieszkańców.
Gala Nagród Marszałka Województwa to stały element święta naszego regionu. Każdego roku właśnie w czerwcu poznajemy najbardziej zasłużone dla Kujaw i Pomorza osobistości. Kujawsko-Pomorskie rodziło się w bólach. Połączeniu województw włocławskiego, bydgoskiego i toruńskiego w 1998 roku towarzyszyły protesty zarówno mieszkańców, jak i polityków. Ostatecznie wypracowano porozumienie, zgodnie z którym siedzibą marszałka został Toruń, a wojewody Bydgoszcz. Dzisiaj Kujawy i Pomorze to zupełnie inny region niż 26 lat temu.
Ja myślę, że jest to województwo na dobrej drodze do tego, by było już jednością, na dobrej drodze, co nie oznacza, że wszystko już zostało zrobione. Jednak musimy cały czas pracować nad tym, żeby Mieć wspólne wartości, jedność myślenia, a przede wszystkim najważniejszy jest zrównoważony rozwój.
Ten zrównoważony rozwój od lat pozwalają zapewnić unijne fundusze. Właśnie rozpoczęła się kolejna perspektywa finansowa, a na Kujawy i Pomorze płyną kolejne ogromne środki.
Bardzo dużo rzeczy, do których dziś jesteśmy przyzwyczajeni, po prostu w ogóle nie istniały 25 lat temu. Wyobrażam sobie, że po kolejnych 25 latach podobnie będziemy mówić. Dlaczego? Pewnie też między dzięki środkom unijnym, ale dzięki wspaniałym mieszkańcom. Naprawdę pieniądze można dobrze wykorzystać i źle wykorzystać. Jesteśmy przykładem regionu, który pnie się w górę, ale Polska też się przecież zmieniła. Popatrzmy na swoje otoczenie. Właściwie wszystko jest inne, wszystko jest nowe. Kiedyś nie było domów pomocy dla seniorów, nie było domu dziennego pobytu, nie było bransoletek życia, nie było pojęcia w ogóle, wielu pojęć, do których dziś się przyzwyczailiśmy. Ten zrównoważony rozwój oczywiście sugeruje, że po pierwsze mamy dbać o środowisko, ekologię, o nasze zdrowie, o przyszłość oraz zrównoważony, to znaczy równomierny, tak aby nie pozostawały subregiony w gorszych warunkach rozwoju, z gorszymi warunkami do życia. To też czynimy. Za to, jeśli chodzi o postęp cywilizacyjny, to jest zupełnie inne województwo, które po prostu jest nie tylko nowym tworem, a wprowadziło ogromne zmiany we wszystkich naszych obszarach.
Aby jednoczyć województwo, w 2008 roku ustanowiono jego święto 7 czerwca na pamiątkę wizyt papieskich we Włocławku, Toruniu i Bydgoszczy. W tym roku podczas uroczystej sesji pierwszy raz w historii wręczono Nagrodę Kopernikańską ustanowioną przez marszałka województwa. To wyróżnienie dla ludzi nauki i kultury. Za prowadzenie dialogu w duchu porozumienia otrzymał ją metropolita łódzki arcybiskup kardynał Grzegorz Ryś.
Sam pomysł nagrody, która ma być skierowana do ludzi jakoś łączących wiarę i naukę, wydaje mi się bardzo ważny, potrzebny. Sam, nie wiem, w swoim takim doświadczeniu łódzkim bardzo się staram, żeby budować te mosty między Kościołem a światem nauki. Muszę też powiedzieć, że mam z tego możliwie najlepsze doświadczenia, ponieważ świat uniwersytetu zwłaszcza to jest świat ciągle bardzo otwarty na dialog, na rozmowę. Czasami myślę, że właśnie uniwersytety są tu przede wszystkim wzorcem tym, jak Różni ludzie mogą ze sobą ciągle jeszcze rozmawiać, a to w Polsce dzisiaj jest na wagę złota.
Wyrażając wdzięczność tym, którzy w 1999 roku przyczynili się do przygotowania spotkania Ojca Świętego z mieszkańcami, Sejmik Województwa przyznał odznaki honorowe za zasługi dla województwa kujawsko-pomorskiego Wojciechowi Grochowskiemu i Romanowi Jasikiewiczowi, którzy pełnili wówczas funkcję prezydentów miast Torunia i Bydgoszczy. Osobiście odebrał je Wojciech Grochowski.
To jest tak wielowątkowe działanie. Ja właśnie używam takiego porównania jak do obrazu impresjonisty. Mianowicie z daleka wygląda pięknie, jak się z bliska podejdzie, to jest mnóstwo takich punkcików kolorowych, różnych kolorów i to są dla mnie ci ludzie, którzy w tym współpracowali. To naprawdę były tysiące ludzi, jak się okazało. Najpierw myślałem, że to były setki. Nie, teraz jak szacowaliśmy, to były tysiące ludzi, którzy współpracowali w dziedzinie bezpieczeństwa, no to ogromna było, zdrowia, powiedzmy, zapewnienia w ogóle dróg ewakuacyjnych, prawda, i w ogóle no, takiego, by atmosfera była dobra. No i powiem coś takiego, Pan Bóg jeszcze nam sprzyjał, ponieważ w pewnym momencie, niech to tak zostanie, zniknęły meszki.
Uroczysta sesja Sejmiku stanowi kulminacyjny punkt obchodów Święta Województwa. Co roku odbywa się ona w jednym z trzech największych miast regionu. Wiara i rozum, fides et ratio, są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. To słowa Jana Pawła II z jednej z największych encyklik, powtórzone podczas spotkania z ludźmi nauki na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu 7 czerwca 1999 roku.
Papież podczas tego spotkania, przypomnijmy, postarał się odpowiedzieć na właściwie takie kluczowe pytanie dotyczące człowieka, człowieka uczonego, jego roli, miejsca w świecie, jego obowiązków. No i też pokazał, iż nie ma sprzeczności pomiędzy wiarą a rozumem, że te dwa elementy jak gdyby współpracują ze sobą.
Te słowa stały się podstawą do spotkania ludzi nauki 25 lat później. W Urzędzie Marszałkowskim zorganizowano konferencję, która towarzyszyła obchodom Święta Województwa.
My odebraliśmy to przesłanie jako swego rodzaju deklarację, powinność, którą dzisiaj przenosimy już po 25 latach w nową rzeczywistość. Czasy, kiedy nauka rzeczywiście Bardzo dynamicznie się rozwija, ale jak wiemy, nie zawsze potrafimy korzystać świadomie czy nieświadomie z jej dobrodziejstw. Dlatego aspekt humanistyczny, aspekt etyczny jest wciąż aktualny. Jeśli popatrzymy na sztuczną inteligencję, na to, do czego wykorzystywane są badania chociażby w biologii, genetyce, okazuje się, że zaczynamy się coraz bardziej obawiać, czy ta technologia, czy nauka na pewno oby służy człowiekowi i jego rozwojowi. Dlatego podejmujemy tą ważną dyskusję w Urzędzie Marszałkowskim, ponieważ my też mamy jako urząd wpływ na to, co w nauce się dzieje i jak ją wspieramy.
Oprócz akademickich znakomitości wziął w niej udział jeden z najwybitniejszych twórców polskiego kina, Krzysztof Zanussi, który z papieżem Polakiem poznał się jeszcze na studiach.
Znajomość osobista z Janem Pawłem w moim wypadku datuje się dość wcześnie, bo jak tylko został biskupem pomocniczym w Krakowie, tak się zdarzyło, że ja studiowałem wtedy na Jagiellonce u profesora Ingardena i siedzieliśmy z kolegą z roku, Jankiem Vetulanim, u niego wieczorem i powiedziano nam rodzice, że możemy przyjść na kolację, a tam siedział właśnie nowo upieczony biskup. Zrobiło to na mnie wrażenie, bo tak na co dzień się biskupów w domu nie spotyka, a w dodatku dlatego, o czym opowiadam, że zauważyłem coś rzadkiego, co całe życie potem spotykam rzadko, mianowicie jego uważność. On był niesłychanie uważny. Jakiegoś pentaka, który studiował z synem gospodarzy, zapytał, dlaczego ja studiuję, po co ja to robię, co mnie napędza. I co więcej, słuchał odpowiedzi, bo ludzi, którzy mają tą rutynę życia publicznego, no to wiem, że pytają, ale oczywiście odpowiedzi <laughs> nic nie obchodzi, bo przecież to nie ma znaczenia. Proszę Państwa, to był personalizm, który potem odnalazłem w filozofii, ale on był jego praktyką i to jest coś interesującego.
Nauki świętego Jana Pawła II wciąż inspirują. Ważne są także spotkania ze świadkami tamtych dni i słuchanie bezpośrednich relacji.
Że te spotkania były wydarzeniami dla nich, więc jeżeli dzisiaj po latach chcemy przywołać Ojca Świętego, to jestem przekonany, że świadectwo osób, czyli echo, które zostawił papież w ich życiu, myślę, że jest takim fundamentalnym przekazem, który warto, a może nawet trzeba, bo te osoby też, nie ukrywajmy, one odchodzą, bo coraz mniej osób ma to doświadczenie.
Więc uważam, że to jest jedno z podstawowych takich źródeł czy pasów transmisyjnych papieża na dzisiaj.
Organizatorami konferencji naukowej Fides et Ratio, przesłanie świętego Jana Pawła II do ludzi nauki 25 lat później, byli samorząd województwa, samorząd Torunia, Kuria Diecezjalna Toruńska i Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Na czele Komitetu Naukowego konferencji stanął profesor Michał Białkowski, historyk i politolog, wykładowca Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, autor prac poświęconych m.in. Karolowi Wojtyle, Janowi Pawłowi II. Rodzinny piknik Astrobaza Toruń zainaugurował działalność Toruńskiego Centrum Edukacji Astronomicznej.
W centrum Torunia na Woli Zamkowej okazuje się, że możemy obserwować słońce w dzień. Także tutaj zapraszamy, bo to jest to miejsce, gdzie docelowo będziemy chcieli te wszystkie działania realizować.
Docelowo Centrum na Woli Zamkowej ma być miejscem koordynacji działań wszystkich 14 astrobaz województwa kujawsko-pomorskiego.
Jest to instytucja bardzo ważna z punktu widzenia funkcjonowania 14 kujawsko-pomorskich astrobaz, czyli tych szkolno-gminnych obserwatoriów bardzo dobrze wyposażonych, które wymagają jeszcze wsparcia programowego, merytorycznego, właśnie takiej koordynacji, żeby ta sieć rzeczywiście mogła emanować, tak jak jest unikatem w skali europejskiej już ze swej istoty, żeby mogła emanować również osiągnięciami.
O osiągnięciach regionalnych astrobaz, a także o tym, jak potrzebna to inwestycja, można było posłuchać podczas wydarzenia.
Jest sporo ludzi takich, którzy się interesują astronomią. Nie mają nic wspólnego ze szkołą, gdzieś tam młodsi, starsi, dziadkowie czasami przychodzą do astrobazy, żeby zobaczyć, jak to niebo wyglądało, bo przecież no nie stać ich na to, żeby kupić taki sprzęt, jaki my mamy w tych astrobazach. Przychodzą porozmawiać, popatrzeć w niebo, interesują się. No, na przestrzeni lat bardzo dużo takich osób było.
Podczas pikniku zaprezentowano także model radioteleskopu, dzięki któremu można posłuchać dźwięków dochodzących ze Słońca, a który z powodzeniem mogą wykonać uczniowie.
Opracowaliśmy to już przez kilka lat, przez kolegów w piwnicach również. Możliwie najprostszy, złożony z elementów ogólnie dostępnych, a części, które wymagają jakiegoś specjalnej budowy i specjalnego projektowania, to my przygotujemy dla tych astrobaz. Mam nadzieję, że taki program będzie zrealizowany bardzo szybko.
Oprócz obserwacji nieba uczestnicy pikniku przeprowadzali eksperymenty naukowe i budowali własne rakiety. Jak robiłaś tą rakietę?
No po prostu, że tu się połączało takie lotki papierem. Tu jest klej Znaczy taśma dwustronna to się skleja zwykłą taśmą, a to jest taka gąbeczka.
I jak ta rakieta poleciała? To co trzeba było zrobić, żeby wyleciała w kosmos?
No trzeba było skoczyć na butelkę, wstawić rakietę do rurki i skoczyć na butelkę.
I wysoko poleciała? Nie zabrakło gier plenerowych i poczęstunku z wojskowej kuchni polowej. Miłośnicy obserwacji nieba spotkali się także w Inowrocławskim Parku Solankowym na corocznym Astrofestiwalu. W programie znalazło się m.in. mobilne planetarium, symulatory lotów kosmicznych, wystawy astrofotografii, warsztaty rakietowe czy pokaz tworzenia wyjątkowych modeli mgławic planetarnych.
Mamy tu instrumenty badawcze w postaci takich patyków, na których są montowane modele białych karłów, które w obecnych warunkach są bardzo słabo świecące, ale wieczorami pięknie rozświetlają obłoki, które właśnie tworzy pani profesor tutaj, obudowując te białe karły, modele tych białych karłów strukturą powłok czerwonego olbrzyma, czyli mamy do czynienia w tym momencie z białym karłem, którego światło, promieniowanie jonizujące rozświetla powłoki, odrzucone powłoki czerwonego olbrzyma, czyli jednego następnego etapu z życia na przykład naszego słoneczka, które nam po prostu się rozrośnie do postaci czerwonego olbrzyma, potem przejdzie w mgławicę planetarną, by skończyć białym karzełkiem.
Gościem specjalnym wydarzenia był Mikołaj Kopernik.
Mimo że za mną rakiety, mimo że opowiadamy też o przemyśle kosmicznym w dniu dzisiejszym, o zdobywaniu nowych planet, bo już mówimy o podróży na Marsa, to tak, to Kopernik tutaj jest tą chyba główną postacią, bo jest takim punktem odniesienia o myśleniu nie tylko o kosmosie, ale o całej naszej rzeczywistości dookoła. No dzisiaj oczywiście w takiej bardziej luźniejszej formie popkulturowej towarzyszą mi rycerze z Gwiezdnych Wojen. To już na którymś z kolei Astrofestiwalu występujemy razem, ale to też świadczy o tym, że Kopernik jest tą wielką postacią też ze świata popkultury, jest rozpoznawalny, jest wręcz ikoniczny i to jest bardzo też cieszące i fantastyczne wręcz.
Zwieńczeniem święta województwa były koncerty, które odbyły się w Inowrocławiu oraz w Toruniu.
To już jest taka kulminacja energii, także fantastyczna, fantastyczna zabawa. No i województwo chyba się już nam, już się do niego przyzwyczailiśmy i utożsamiamy się, że jesteśmy kujawsko-pomorskimi obywatelami.
Dla wszystkich torunian zgromadzonych na placu cyrkowym zaśpiewały takie gwiazdy jak Krystian Ochman, Kasia Kowalska, Małpa czy Natasza.
Dzisiaj macie święto, więc Prowadźcie się tak, jak prowadziliście się do tej pory, bo dobrze wam to wychodzi. I no cóż, no, czego można życzyć? Więcej takich fajnych muzycznych wydarzeń i więcej spotkań ze sobą.
Koncert na Placu Cyrkowym jest jednym z większych wydarzeń plenerowych w regionie. Co roku bierze w nim udział około 30 tysięcy osób.
Zaskoczona, że tyle wybitnych piosenkarzy udało się ściągnąć do Torunia. No myśmy tutaj z córką i z zięciem przyjechali z Osieka specjalnie, z naszym wnuczkiem. No i cieszymy się bardzo, że jest taka okazja. Oby częściej.
Bardzo dobre. Odbicie od klimatu jest po prostu, od tej monotonności.
I tak oto kolejne święto województwa przeszło do historii. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejne zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.